Dobra, test słuchawek e, Razera przed wysyłką O L X. Dla pewności włączamy e, czujniczek. No właśnie. Do komputera. O, o, o. Mm, puszczamy muzykę. Podłączył się. Zestaw Razer. Gdzie on tu jest? Zaraz. Aha, podłączył się już, dobra. Dobra, o, Razer Ultimate. Muzyczka. O. Dobra, dwie, dwa głośniki działają. Z dwóch stron. Nie wiem, tak pokażę. Jedna i drugie. Także wszystko jest spoko oprócz mikrofonu.